Zamknij już mordę. Bla, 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 bla. Ciągle pierdolisz, wyliż mi pieroga.
Dobrze, Elwirko, wyliżę pieroga, będę go lizał aż do samego dna. <laughs>
Tu się pierdolnij, ty cwelu z poddasza, nie umiesz lizać, nie umiesz pieroga. Wypadłeś z formy, nie robisz blu, blu, blu. Twój ten języczek, słabiutki jest żulu.
Ale kochanie, jak to?
Idź już pan w pizdu, znajdę lepszego se, potrzebny facet, bo tyś jest kurwa gej. Zajebia kurwa cię, jebana pizdo.
Spierdalaj, Elwirka, bo ja chcę zostać tu królem poddasza.
Po moim trupie, kurwa! Poddasze nie jest nasze, jest moje! Po moim trupie, kurwa, rozumiesz? Czy mam się powtórzyć jeszcze 10. raz? Po moim trupie! Śmierdzielu!
No, w zasadzie to właśnie na to liczę. <laughs>
O chuju złoty! Nie dostaniesz się do mojej gabloty i będziesz ruchać koty! Ta ręka cię utrzymywała, ale przestała i cię teraz pierdolnie!